Co pan sądzi o tym czasie?
Jesteśmy w...
Jesteśmy właśnie w reportażu T V Polsat.
E, dobrze.
Robimy tekst opuszczonego baru. Czy jest to opuszczony faktycznie, tak nie wiemy. Kości mamy, widzisz to, kości! Co pan myśli o całej tej sytuacji? Ej, pamiętasz to miejsce, co to było?
<laughs>
Daj mi mikrofon. Mamy tutaj przyrząd do yy, bąbelkowania potworów. To się kameruje. Co pan chce powiedzieć od życia? Jak panu się żyje? Jest, jest pan w reportażu T V Polsat kropka P L. Co pan chce powiedzieć?
O Jezu!
Ciciel! Uciekaj!
<laughs> Ślimak gwałciciel.
Chodź. To jest to, to o czym mówiłem, że to chodź.
O!
Rzucaj to mikrofon ci przykładam do łba, stój, A D H D.
E, myślę, że to jest trochę szalona. Ta sytuacja jest naprawdę szalona, że nas jakiś potwór zaatakował.
I to pająk w dodatku. Masz to nagrane? Jak nie masz.
Tak.
I, e, czy chce pan coś dodać do poprzedniego e, reportażu?